Doktor habilitowany Tomasz Zdrojewski, specjalista chorób wewnętrznych, hipertensjolog, certyfikowany lekarz medycyny sportowej przez Polskie Towarzystwo Medycyny Sportowej oraz nauczyciel akademicki. Z filią w Gdyni Centralnego Ośrodka Medycyny Sportowej związany jest od początku jej utworzenia. W ramach programu profilaktycznego przyjmuje gdyńskich sportowców, którzy chcą trenować sport lub go uprawiają od wielu lat. Jest to świetny lekarz, który działa ciągle na podniesienie jakości zajęć edukacyjnych i jakości świadczeń medycznych. Niezwykły człowiek, który bezinteresownie bierze udział w programach profilaktycznych, konsultuje je i wspiera, ciągle podnosząc jakość programów na rzecz gdyńskich sportowców. Serdecznie gratuluję przyznania Nagrody Prezydenta Miasta Gdyni.